Pokój, dobro, szczęść Boże, witam Was serdecznie. Cieszę się, że zobaczymy dzisiaj znowu na Tyłem do Ołtarza. Mam nadzieję, że zaraz tu będziecie. Pozdrawiam Was serdecznie. Szczęść Boże, pokój, dobro. Witajcie, witajcie. Czekam na Was. Jeszcze nie ma nikogo. Już widzę, jest jedna osoba, ale jeszcze nie wiem kto. Serdecznie Was pozdrawiam. Pokój, dobro. Marcin. Widzę, że jest Marcin z nami. Witajcie serdecznie. Szczęść Boże, pokój, dobro. Aleksandra. Jak tam pogoda u Was? Jak tam życie ogólnie? Widzieliśmy się w zeszłym tygodniu. Tym razem znowu mi się udało i bardzo się cieszę, że będę mógł Wam coś zostawić na dzisiaj. Pokój, dobro, Agnieszka. Dzień dobry. Tyłem do ołtarza. Nie wiem, kto pisze. <laughs> Witaj, Sonia. Dzień dobry. Szczęść Boże. Czuć wiosnę u Was. Pięknie. Jeszcze mogę tak powiedzieć, że tak po 2 latach bycia, bo już jestem prawie 2 lata w Gabonie. Witaj, Sebastian. To że trochę mi się tęskni za porami roku, bo tutaj jest ciągle tak samo. <laughs> A to Zuzia się kryje za tyłem ołtarza. Pozdrawiam Zuzia serdecznie. Więc jest tak, że czuć wiosnę u Was, bardzo się cieszę. No i mi się tęskni trochę za porami roku. To jest ciągle tak samo. Ciągle gorąco, ciągle zielono. I może się to znudzić w takim sensie. Nie ma tych pięknych momentów zmiany przyrody, budzenia się życia, śniegu i tych spraw, tego typu rzeczy. Więc jest tak, że każdy klimat ma swoje plusy. I myślę, że szczęść Boże, u nas przymrozek. Pisze do nas Janina. Dzień dobry, Marta. Witaj serdecznie, szczęść Boże. Urszula. Szczęść Boże, witajcie. Jeszcze ze 2 minutki poczekamy. Okej, to taki wiosna. To już jest połowa lutego, to jeszcze z miesiąc i będzie wiosna, co nie? Gdzieś tam, szczególnie gdzieś w Anglii, bo w Polsce to może trochę później. Szczęść Boże, witajcie jeszcze raz wszyscy. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzień dobry. Dzień dobry. Okej. Jest już kilka osób, jeszcze nie jest nas bardzo dużo, ale już trochę jest, więc myślę, że możemy powoli zaczynać. Szczęść Boże, witaj Monika. Witaj Ewa. Szkoda, że bez tłumacz z job razem. Trochę nie rozumiem. <laughs> Jakieś... Okej, Urszula, ça va.
Okej. Słuchajcie, to ja będę powoli zaczynał. I chciałbym zacząć od pewnej analogii, która ostatnio przyszła mi do głowy i mi się wydaje, że jest bardzo, bardzo trafna i bardzo, bardzo dobra do naszej rzeczywistości, czyli rzeczywistości, w której chcemy szukać Pana Boga na co dzień, w której chcemy szukać inspiracji po to, żeby przeżyć ten dzień właśnie w takim duchu, dobrym duchu, żeby w tym dniu Pan Bóg był razem z nami. I słuchajcie, jak nie wiem, czy wiecie, na pewno wiecie i duża część z Was na pewno też miała podobne doświadczenie w swoim życiu jak ja. Ja od mniej więcej 3 lat, bo jestem już tu 2 lata w Gabonie prawie, i rok czasu wcześniej uczyłem się i uczę się nadal języka francuskiego. Chodziło o to z krajobrazem, w sensie szkoda, że bez niego. A szkoda, że dzisiaj jestem ze ścianą. Okej, fajnie. No, w przyszłym tygodniu jak się pojawię, to postaram się być już na dworze. <laughs> Tylko prawda jest taka, że skończył mi się internet w telefonie, tam, a tu w domu mam Wi-Fi, więc jest tak, że to praktyczne względy. <laughs> Okej, słuchajcie. Więc o co chodzi? Jest taka analogia. Mi się wydaje, że duża część z nas ma takie doświadczenie nauki języka. I ogólnie nauka języka to nie jest coś łatwego. Ja mam takie dwa doświadczenia nauki języka. Jedno doświadczenie nauki języka stricte teoretycznie w szkole i z podręczników. I szczerze przyznam, że jest to dla mnie masakrycznie trudne doświadczenie. Uczenie się języka w szkole i z podręczników. Dlaczego? Dlatego, że jest to coś czysto teoretycznego. I ja mam jakoś taki tak skonstruowany mózg, nie wiem dlaczego, że po prostu mi to za bardzo nie wchodzi do głowy. Że nie zostaje mi niewiele z takiej tradycyjnej, typowej nauki. Zostaje mi bardzo niewiele i potrzebuję bardzo, bardzo dużo czasu i bardzo, bardzo dużo takiej żmudnej, codziennej pracy do tego, żeby to w ogóle przyniosło jakiś owoc. I ostatnio odkryłem z jednym z takich portali do nauki francuskiego, że taką, ja już wcześniej to wiedziałem, ale nie wiedziałem, jak to dobrze nazwać. Nie wiedziałem, jak to dobrze nazwać, ale odkryłem takie zagadnienie, że najlepszą metodą nauki języka, jakiegokolwiek i w jakikolwiek sposób, myślę, że szczególnie ci, co gdzieś mieszkają za granicą i muszą posługiwać się językiem obcym i przyznają rację, to jest metoda zanurzenia się całkowicie w obcym języku. Zanurzenie się całkowicie w obcym języku. I na czym to polega? Myślę, że część z Was kojarzy. Na tym, żeby Żeby wszystko to, co cię otacza i wszystko, co robisz, było w tym języku, którego się uczysz. I najlepszą metodą na pewno w tym względzie jest po prostu wyjechanie za granicę, mieszkanie za granicą. Ale można to spróbować też robić w domu. W jaki sposób? Na przykład jak masz telefon, to zmieniasz język w telefonie na język, którego się uczysz. Masz jakieś aplikacje, to oglądasz seriale, to oglądasz seriale w tym języku, którego się uczysz. Robisz jakieś rzeczy wokoło domu, to próbujesz myśleć i mówić o tych rzeczach w tym języku, którego się uczysz. I to pozwala ci, żeby ten język po prostu był, żebyś był w nim zanurzony i wtedy, ja uważam, że to jest prawdziwe, bo też widzę po sobie, po pobycie tu w Gabonie, jak i moim kursie we Francji, że rzeczywiście wtedy ten język bardzo szybko i bardzo praktycznie zostaje ci w głowie, bardzo praktycznie. I to jest coś takiego pięknego. Najlepsza metoda nauki języka, czyli zanurzyć się całkowicie w obcym języku. Zanurzyć się całkowicie i wtedy to przyniesie najlepszy owoc. I teraz krótkie wyjaśnienie. Dlaczego zacząłem tak nasze spotkanie? Dlatego, że uważam, że można tą analogię nauki języka bardzo pięknie przenieść na nasze życie duchowe. A mianowicie na co? Bardzo często jestem przekonany, jak większość katolików, jak większość z nas narzeka na to, że nie widzi w swoim życiu owoców, nie widzi w swoim życiu progresu w życiu duchowym, czyli jakichś postępów, jakiegoś właśnie takiego tego, że coś się zmienia, że jest lepiej. I mi się wydaje, że często jest tak, jak w naszym życiu duchowym jest tak, jak z tą nauką języka. To znaczy, że wkładamy jakieś minimum i często wkładamy to minimum w teorię, w taką branie Boga troszkę tylko w teorii, zaś nie ma w nas, i to jest takie clue, takie podsumowanie tego, co dzisiaj chcę powiedzieć, nie ma w nas tak naprawdę w pełni zanurzenia w Bogu. Nie ma w nas pełni zanurzenia w Bogu. Nie jesteśmy zanurzeni w Bogu i przez to nie ma w nas pięknych owoców życia w Nim. Nie ma w nas pięknych owoców życia w Nim. Co to znaczy? Że łapiemy tego Boga troszeczkę tak po małemu, po troszeczku, gdzieś tam przy okazji, raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, jak się uda. I wtedy, kiedy go tak łapiemy, a nie ma go w naszej codzienności, nie ma go w naszej, właśnie nie jesteśmy zanurzeni we wszystkim, co robimy, on nie jest w nas i nie jest wokół nas, to mi się wydaje, że nie będzie takiego prawdziwego życia w Bogu. Nie będzie właśnie tego, przez to zanurzenie w Bogu, nie będzie prawdziwego życia w Bogu. I ja jestem głęboko przekonany, że jest to dobra perspektywa i jest to dobra myśl o tym, żeby się zastanowić właśnie, że jeśli chcemy coś w życiu takim profesjonalnym, życiu takim, które wymaga od nas, którego wymaga od nas świat, na przykład w nauce języka, chcemy osiągnąć coś, To naprawdę musimy poświęcić temu dużo czasu i musimy to włożyć w to wysiłek. Musimy włożyć, dać to na to czas, włożyć to wysiłek. A my Boga często niestety chcemy łapać tak fast foodowo, czyli włożyć do mikrofalówki i jeść. <laughs> Pojechać do McDonalda i mieć frytki. A prawda jest taka, że Bóg jest dużo bardziej skomplikowany, Bóg jest dużo bardziej głęboki. I Bóg naprawdę potrzebuje tego, żebyśmy potrafili się w Nim zanurzyć, żebyśmy potrafili w Nim rzeczywiście wejść na głębię tego wszystkiego, czym On jest i kim On jest. I dlatego ja może zachęcam Was dzisiaj, żebyś się zastanowił w perspektywie tego bycia zanurzonym w Bogu, bycia zanurzonym, tak jak się zanurza właśnie, żeby nauczyć się języka, zanurza się w języku, tak żeby zanurzyć się w Bogu, zastanów się dzisiaj w swoim życiu, takim codziennym, gdzie jest jeszcze to miejsce, w którym tego Pana Boga nie ma u Ciebie. Gdzie jest jeszcze to miejsce, w którym Ty go nie dopuściłeś, gdzie jeszcze nie jesteś zanurzony, bo może to jest właśnie to miejsce, które Cię blokuje. Bo może jest to miejsce, w którym właśnie przez które nie ma tego postępu, przez które nie widzisz tych owoców. Dlatego warto się zastanawiać, warto myśleć, warto oglądać się w tej perspektywie. Gdzie to są te miejsca, których jeszcze ukrywasz przed Nim? Witam serdecznie wszystkich, którzy dołączają. <laughs> Chcę zanurzyć się w Bogu i spędzić z Nim dużo czasu. Właśnie, Iwona pisze. Słuchajcie, czyli właśnie ja jestem przekonany, że to jest dobra perspektywa. Dobra perspektywa tego, że często życie profesjonalne, życie takie świata wymaga od nas bardzo dużo, jeżeli chcemy osiągnąć dobre owoce, jeżeli my chcemy osiągnąć sukces, jeżeli chcemy rzeczywiście, żeby to coś dało mi owoc w moim życiu. Jakiś owoc też potem taki stricte materialny, bo często my robimy te rzeczy po to, żeby mieć jakąś perspektywę taką czysto materialną. Ale właśnie ważną jest perspektywą też to, żeby się zapytać siebie, gdzie ja Boga jeszcze nie dopuściłem do swojego życia w taki sposób właśnie głęboki. Tak? Gdzie jeszcze On, gdzie jeszcze nie jestem zanurzony w Nim. I myślę, że jeżeli dzisiaj pojawi się w Tobie taka modlitwa, po prostu taka modlitwa, tak jak tu ktoś pisze, Iwona, Duchu Święty, pokaż mi miejsca w moim życiu, gdzie nie jestem jeszcze w Tobie, w Bogu zanurzona, to właśnie jeżeli pojawi się dzisiaj we mnie taka modlitwa podwójna właśnie, pokaż mi te miejsca, pokaż mi te momenty, w których Ciebie jeszcze nie ma we mnie, plus Pojawi się we mnie ta modlitwa: Panie Boże, ja chcę zanurzyć się w Tobie. Panie Boże, ja chcę zanurzyć się całkowicie w Tobie, bo wiem, że właśnie potrzebuję tego, że chcę, żeby w moim życiu, żeby Twoje życie, moje życie z Tobą wydawało piękne owoce. Dlatego pokaż mi te miejsca, ale też pozwól mi zanurzyć się w Tobie. Pozwól mi wejść właśnie w tą relację, która nie jest taka płytka, ale jest głęboka, która nie jest tylko pobieżna, ale właśnie schodzi na głębiny. Dlatego chcę być w Tobie zanurzony. Chcę być w Tobie zanurzony, żeby rzeczywiście moje życie wydawało piękne owoce życia w Tobie, życia w Twojej łasce, życia w Twoim duchu. Słuchajcie, to by było na tyle dzisiaj. Mam jeszcze kilka myśli dla Was do opowiedzenia, ale to myślę, że za tydzień, jak się spotkamy, bo myślę raz na tydzień starał się będę tu ostatnio w najbliższym czasie pojawiać. Jak się spotkamy za tydzień, to Wam jeszcze coś tam powiem. Pozdrawiam Was serdecznie, pamiętam o Was w modlitwie. Jesteście dla mnie bliscy i mam nadzieję, że już niedługo do spotkania, bo nie wiem, czy tam część z Was wie, czy nie, ale już niedługo, może później Wam powiem kiedy, już niedługo wracam do Polski na urlop, mój pierwszy urlop, ze względu na to, że kończy mi się paszport, muszę wyrobić sobie nowy paszport, mam trochę problemy z tym brzuchem nadal moim i po prostu muszę też zrobić sobie dobre badania w Polsce, bo tutaj niestety się ich nie da zrobić, więc wracam do Polski niedługo na urlop i mam nadzieję, że pojawię się i w Polsce, i może w Halifaxie. Więc jest tak, że mam nadzieję, że już niedługo do zobaczenia na żywo i czekam na to spotkanie <laughs> bardzo, bo taka relacja jest trochę, nie jest w pełni prawdziwa. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie i teraz udzielę Wam Bożego błogosławieństwa. Pan z Wami i z duchem Twoim. Jezu Chryste, Ty widzisz moje serce, Ty widzisz moją pustkę, moje problemy, moje życie, moje codzienne życie. Ty widzisz też to, gdzie jeszcze Ciebie nie ma w pełni, gdzie jestem niezanurzony w Tobie, gdzie brakuje Ciebie jeszcze w moim życiu, gdzie są te miejsca, gdzie jest jakaś pustka. Proszę Cię, Panie Jezu, pokazuj mi dzisiaj te miejsca, ale też pozwól mi zanurzyć się w Tobie. Pozwól mi zanurzyć się w Tobie, abym rzeczywiście był człowiekiem głębi, był człowiekiem, który chce żyć w Twojej miłości, żyć w Tobie i widzieć owoce Twojego życia w nas, we mnie. Niech Was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący i Miłosierny, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Pozdrawiam Was serdecznie. Cieszę się, że piszecie, że czekacie. Cudnie, cudnie, cudnie. Czekamy. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Z Bogiem. Pozdrawiamy serdecznie. Hej, hej.